No, witam wszystkie duchy w sekretariacie nieba. Uwaga! Duchy z wypadków samochodowych, proszę przyjść na prawo, szybciutko. Cudzołożnicy i złodzieje i skarbnicy z ZUS-u, proszę na prawo, szybciutko. A dobre duchy mogą pozostać na swoich miejscach. No. No to jeszcze jedna dusza i awans. Drugie skrzydełko. Następny proszę. O matko, ale mi się czajnik zagotował. Ech, ech. A pan z której grupy? A to był jakiś casting? Ja w ogóle nie wiem, gdzie jestem. Panie, pan nie żyje. A to akurat dla mnie, proszę pani, akurat nie nowość, bo ja już nieraz zgona zaliczyłem, kurna. <laughs> Dobrze, proszę pana, teraz wypełnimy ankietę, która zadecyduje, czy kwalifikuje się pan do nieba, czy do piekła. No to wypełniajmy, no. Imię i nazwisko. Wiesław Gołąb, ksywa Cysterna. Ma pan jakieś dobre uczynki na koncie? Raz nie piłem tydzień. Panie, chodziło mi o dobre uczynki wobec bliźnich. Kogo? No nie wiem, może pan komuś pomógł bezinteresownie. Bezinteresownie to znaczy, że nie wziąłem za to kasy. Tak właśnie. Raz pomogłem iść staruszce przez ulicę. O, bardzo dobrze. Szła do bankomatu. Panie, pan musi trafić do nieba. Dlaczego? Bo każda tysięczna dusza, która trafia do nieba, to awans dla mnie. W tym przypadku drugie skrzydło. A ja chcę wreszcie polatać. Taki nadęty balon nie lata. Proszę pana, ja panu coś wytłumaczę. Gdyby Chińczycy mieli tak skośne oczy, jak pan jest głupi, to stykałyby im się z tyłu głowy. Może jestem głupi, biała damo, ale na pewno dostałbym awans szybciej od ciebie. Tak? Taki pan mądry? No to proszę bardzo, no to się zamieniamy, no to się zamieńmy, no. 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 I od razu uprzedzam, nie zamierzam panu ułatwiać, a ja nie zamierzam sobie utrudniać. No dobrze, no to teraz przejdziemy do takiej sytuacji, że opłacamy właśnie w filmie takim telewizyjno-radiowym serialu Chcę do nieba. I co pan robi? Miał mnie pan obsłużyć.
Nie jesteśmy w Biedronce, przerwę mam. Panie, pan po prostu nie wiesz, co dalej robić. Ja nie wiem, co dalej robić. No oczywiście, i kto miał rację, kto miał rację? Proszę pani, rację ma ten, kto ma pieczątkę. W tym przypadku ja. Proszę bardzo, pani skierowanie. <laughs> Ale jak to do piekła? Halo? No jakim prawem? Halo? Nie, ja tego tak nie zostawię. Ja się odwołam do najwyższej instancji. Ja tego tak nie zostawię. <laughs> No. To jeszcze jeden anioł i awans.